Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Tak się zastanawiam, do czego ludzie są zdolni. Niektórzy są zdolni do wszystkiego. Wyobraźnia ludzka po prostu nie zna granic. Dzisiaj szacunek dla wyobraźni naszej. Proszę Państwa, ja już pisałem o pewnym wydarzeniu we Francji z końcem ubiegłego roku, ale my nie jesteśmy gorsi, my nie jesteśmy jakimś zaszczankiem. U nas w, zdarzają się podobne sytuacje. Podobno jakiś sobie facet kiedyś tyłek zagipsował, <laughs> nie mógł się odgipsować. No ale tutaj, w trakcie walentynek, to y, mam swoich ludzi. Przysłał mi ten pomysł na dzisiejszy odcinek mój kolega Wacław, mój patron ulubiony. Zapraszam Państwa do wysłuchania i naprawdę potraktujcie to z uśmiechem. Przeminęło święto zakochanych w całym kraju, za to tylko w Piotrkowie. Dżentelmena w rozterce, co gorące miał serce, dostarczono na pogotowie. Gość nie tylko miał serce gorące, ale biegły w miłosnych obyczajach. Poza sercem, co grzało, jakby tego mu mało, on gorące także miał jaja. Połączenie to świetne nad wyraz. Czas na figlach mu upływał rozkosznie. Jakiś czas tak poszalał, aż na sorze się znalazł z zawieszoną kłódką na mosznie. Przyjechała prędko straż ogniowa z troską, żeby nie uszkodzić instrumentu. I strażacy po chwili sprzęt mu oswobodzili przy pomocy nożyc do prętów. Wyobraźnia ludzka nie zna granic, ni kondonów żadnych nie zna. Tego skutkiem gratuluję figlarzom, co nam jeszcze pokażą, i zamykam dziś już gębę na kłódkę. Do czego to ludzie nie wymyślą, prawda? Do czego są zdolni się, za przeproszeniem, posunąć? Szacun. Proszę Państwa, piętnastego lutego, środa i imieniny obchodzą Faustyn, Jowita i Zygfryd, a także Andrzej, Dalmacjusz, Dalmacy, Faust, Goalfryd, Gliceriusz, Glicery, Joachim, Jordan, Jordana, Józef, Julia, Klaudiusz, Onezym, Pakosław, Pakosława, Przybyrat, Saturnin, Sewer, Teogenes, Wirginia, Zygfryda i Żywila. Przysłowie na dzisiaj. Dzisiaj po Walentym, kto nie kocha, ten przeklęty.
Nietypowe święta mamy dzisiaj, bardzo sporo jest ich, sporo, ale dwa szczególnie mi utkwiwają, że tak powiem. Dzień singla dzisiaj jest. Wszystkiego dobrego wszystkim naszym księżom. Nie wszystkim. I Światowy Dzień Hipopotama. Ciekawe, czy jedno z drugim ma coś wspólnego. Proszę Państwa, i gra słowna na dzisiaj. Bardzo przyjemna, bardzo miła, delikatna. Gra półsłówek. Kącik prozy. Do widzenia.